Odejście pracownika z firmy, czyli zakończenie stosunku pracy, wiąże się z rozwiązaniem umowy o pracę, na podstawie której świadczona była praca. Zapraszam Państwa na materiał o rozwiązywaniu umów. Rozwiązanie umowy może nastąpić z kilku różnych powodów. Jest to zależne albo od pracownika, albo od pracodawcy. Kodeks pracy mówi nam, że rozwiązanie umowy o pracę można przeprowadzić. Po pierwsze, na mocy porozumienia stron. Po drugie, przez oświadczenie jednej ze stron z zachowaniem okresu wypowiedzenia, czyli jest to tak zwane rozwiązanie umowy o pracę za wypowiedzeniem, lub poprzez oświadczenie jednej ze stron bez zachowania okresu wypowiedzenia, czyli tak zwane rozwiązanie umowy o pracę bez wypowiedzenia. Kolejna rzecz, z upływem czasu, na który została zawarta umowa, lub z dniem ukończenia pracy, dla którego wykonania była zawarta. Zajmiemy się tymi trzema pierwszymi przypadkami. Pierwszy przypadek. Rozwiązanie umowy o pracę za porozumieniem stron. W przypadku porozumienia między pracownikiem i pracodawcą to właśnie ta forma rozwiązania umowy o pracę jest najbardziej korzystna dla obu stron. Jest to rozwiązanie polubowne. W przypadku wypowiedzenia na mocy porozumienia nie ma obowiązku podawania przyczyn wypowiedzenia ani stosowania okresu wypowiedzenia. Pracodawca i pracownik ustalają termin zakończenia umowy. W tym przypadku potrzebujemy tylko dwóch rzeczy. Zgody obu stron na rozwiązanie umowy i wspólnego podpisanego dokumentu, który będzie potwierdzał termin i zasady zakończenia współpracy przez obie strony. Kolejnym rodzajem rozwiązania umowy o pracę jest rozwiązanie umowy o pracę za wypowiedzeniem. Gdy pracodawca wypowiada umowę pracownikowi lub pracownik wypowiada umowę pracodawcy, zgodnie z kodeksem pracy obowiązują określone okresy wypowiedzenia. Okresy te zależą od rodzaju umowy, na podstawie której nastąpiło zatrudnienie oraz czasu jej trwania. W przypadku umowy na czas określony oraz umowy na czas nieokreślony mamy następujące okresy wypowiedzenia. Przy zatrudnieniu nieprzekraczającym sześciu miesięcy wynosi to dwa tygodnie. Przy zatrudnieniu pomiędzy sześć, sześć miesięcy a trzy lata taki okres wypowiedzenia wynosi jeden miesiąc. Natomiast w sytuacji, gdy pracownik pracuje dłużej niż trzy lata, to taki okres wypowiedzenia wynosi trzy miesiące. Należy tutaj jednak zauważyć, że do stażu pracy pracownika w danej firmie zalicza się również okresy zatrudnienia na podstawie wszystkich umów o pracę łączących pracownika z tym samym pracodawcą, niezależnie od liczby umów czy przerw między nimi, oraz druga rzecz, okresy poprzedniego zatrudnienia, jeśli nastąpiło przejście zakładu pracy na innego pracodawcę. Troszeczkę inaczej sytuacja się ma w przypadku umowy na okres próby. Jeśli ta umowa została zawarta na dwa tygodnie, to okres wypowiedzenia wynosi trzy dni. Jeśli umowa na okres próby została zawarta na okres pomiędzy dwa tygodnie a trzy miesiące, wtedy jeden tydzień. Jeśli natomiast umowa na okres próby została zawarta na maksymalny okres trzech miesięcy, to wtedy takie wypowiedzenie trwa dwa tygodnie. Okresy wypowiedzenia określone w prawie pracy są skuteczne na koniec tygodnia lub na koniec miesiąca.
Oznacza to tyle, że jeżeli mamy trzydniowy okres wypowiedzenia, to w danym dniu składamy wypowiedzenie, liczymy te trzy dni od kolejnego dnia pracy. Jeżeli natomiast mamy tygodniowy okres wypowiedzenia, liczy się on zawsze od najbliższej soboty. Pierwsza sobota to jest pierwszy dzień i, i liczymy jeden tydzień, wtedy dopiero za tydzień w sobotę mamy, skończy nam się okres wypowiedzenia. Natomiast jeżeli chodzi o miesięczne wypowiedzenia, tutaj początek liczenia okresu wypowiedzenia przypada na początek kolejnego miesiąca. Jeżeli w danym miesiącu składamy wypowiedzenie, to dopiero pierwszy dzień kolejnego miesiąca jest dniem, od kiedy liczymy okres wypowiedzenia. Przy umowach zawartych na czas nieokreślony pracodawca, rozwiązując umowę z pracownikiem, musi właściwie uzasadnić swoje działanie. Przy pozostałych formach umowy takie uzasadnienie nie jest konieczne. Różnica między rozwiązaniem umowy o pracę za wypowiedzeniem przez pracownika a pracodawcę jest taka, że pracownik nie musi wskazywać przyczyny, dla której podjął taką decyzję. Jeżeli chodzi o rozwiązanie umowy o pracę bez wypowiedzenia, to możemy ją podzielić na dwie perspektywy. Perspektywę pracodawcy, kiedy to pracodawca uznaje, że pracownik jest winny, i perspektywę pracownika, kiedy to pracownik uznaje, że winny jest pracodawca. Na początek zajmiemy się rozwiązaniem umowy o pracę bez wypowiedzenia z perspektywy pracodawcy. Przepisy pozwalają na rozwiązanie umowy o pracę bez wypowiedzenia z winy pracownika w razie: po pierwsze, ciężkiego naruszenia przez pracownika podstawowych obowiązków pracowniczych, czyli są to na przykład opuszczanie miejsca pracy bez usprawiedliwienia czy niewykonywanie poleceń. Drugą rzeczą jest popełnienie przez pracownika w czasie trwania umowy o pracę przestępstwa, które uniemożliwi dalsze zatrudnienie go na zajmowanym stanowisku. Oczywiście to przestępstwo jest oczywiste i zostało stwierdzone prawomocnym wyrokiem. I trzecia rzecz, zawinionej przez pracownika utraty uprawnień koniecznych do wykonywania pracy na danym stanowisku pracy. Rozwiązanie umowy o pracę bez wypowiedzenia z winy pracownika nie może nastąpić po upływie jednego miesiąca od dnia uzyskania przez pracodawcę wiadomości o okoliczności uzasadniającej rozwiązanie. W momencie, kiedy upłynie ten miesiąc, to uprawnienie nie przysługuje już pracodawcy. Oprócz tego pracodawca może rozwiązać stosunek pracy w trybie natychmiastowym w dwóch przypadkach. I pierwszy przypadek to jeśli niezdolność pracownika do pracy powstała wskutek choroby i trwa. I tutaj mamy dwa podpunkty. Po pierwsze, powyżej trzech miesięcy, gdy zatrudnienie u danego pracodawcy jest krótsze niż sześć miesięcy. I drugi przypadek, dłużej niż łączny okres pobierania z tego tytułu wynagrodzenia i zasiłku chorobowego oraz pobierania świadczenia rehabilitacyjnego przez pierwsze trzy miesiące w przypadku, gdy pracownik był zatrudniony w danym zakładzie pracy co najmniej sześć miesięcy lub jeśli niezdolność do pracy spowodowana była wypadkiem przy pracy bądź chorobą zawodową.
I drugi przypadek dotyczący natychmiastowego zakończenia stosunku pracy to w razie nieusprawiedliwionej nieobecności zatrudnionego z innych przyczyn, jeśli trwa ona dłużej niż jeden miesiąc. Pracownik, który został bezprawnie zwolniony, może starać się jednak o odszkodowanie lub o przywrócenie do pracy na poprzednich warunkach. O przywróceniu do pracy lub odszkodowaniu orzeka sąd pracy. Świadczenia pieniężne przysługują w wysokości wynagrodzenia za okres wypowiedzenia. Jeżeli rozwiązaniu uległa umowa o pracę zawarta na czas określony albo na czas wykonania określonej pracy, odszkodowanie należne jest w wysokości wynagrodzenia za czas, do którego umowa miała trwać, ale nie może przekraczać wartości trzymiesięcznej pensji, ponieważ taki mamy najdłuższy okres wypowiedzenia. Podejmując pracę w wyniku przywrócenia do pracy po niezgodnym z prawem rozwiązaniu umowy, przysługuje wynagrodzenie za czas pozostania bez pracy nie więcej jednak niż trzy miesiące i nie mniej niż jeden miesiąc. W razie rozwiązania umowy bez wypowiedzenia wynagrodzenie za cały czas pozostawania bez pracy przysługuje pracownikom, którym brakuje nie więcej niż cztery lata do osiągnięcia wieku emerytalnego, pracownicy w okresie ciąży oraz osoby przebywające na urlopie macierzyńskim. Pracownik nie jest bezbronny. Pracownik również może rozwiązać umowę o pracę bez wypowiedzenia. I z jego perspektywy wygląda to w sposób następujący. Pracownik może rozwiązać umowę o pracę bez wypowiedzenia i dzieje się to wtedy, gdy po pierwsze zostanie wydane orzeczenie lekarskie stwierdzające szkodliwy wpływ wykonywanej pracy na zdrowie pracownika. I w tym przypadku pracodawca nie przenosi pracownika do innej pracy ze wskazaniem, we wskazanym terminie na zaświadczeniu. Jeżeli pracownik zostanie przeniesiony, no to wtedy ta sytuacja nie zachodzi. Na orzeczeniu lekarskim widnieje termin, do którego należy przenieść pracownika do innej pracy. Jeśli pracodawca nie zastosuje się do zaleceń lekarza medycyny pracy, wtedy pracownik ma prawo rozwiązać umowę bez wypowiedzenia. I druga sytuacja. Pracodawca dopuszcza się ciężkiego naruszenia podstawowych obowiązków wobec pracownika. I mówimy tutaj najczęściej o takiej sytuacji, gdy pracownik nie dostaje w wyznaczonym terminie całości wynagrodzenia, czyli zachodzą tutaj, wystarczy, że zajdzie tutaj jeden z dwóch punktów, w terminie lub całości wynagrodzenia. I druga sytuacja, pracodawca nie przestrzega podstawowych zasad pracy i tutaj możemy zaliczyć najczęściej poszanowanie godności i innych dóbr osobistych pracownika, równe traktowanie zatrudnionych, dyskryminacja lub niedyskryminacja, przestrzeganie prawa do bezpiecznych i higienicznych warunków pracy, przestrzeganie przepisów chroniących prawo pracownika do odpoczynku, złośliwa odmowa udzielenia urlopu, a także pracownik, pracodawca nie spełniłby takiego warunku jak ułatwienie pracownikom podnoszenia kwalifikacji. Konsekwencją naruszenia podstawowych obowiązków wobec osoby zatrudnionej jest między innymi konieczność wypłaty odszkodowania w wysokości wynagrodzenia za okres wypowiedzenia.
W sytuacji, gdy pracownik chce rozwiązać umowę o pracę bez wypowiedzenia, zobowiązany jest złożyć pracodawcy oświadczenie na piśmie uzasadniające taką decyzję. I tak jak w przypadku pracownika, w razie nieuzasadnionego rozwiązania stosunku pracy pracodawca może rościć prawo o odszkodowanie. Odszkodowanie przysługuje w wysokości wynagrodzenia za okres wypowiedzenia, czyli podobnie jak w poprzednim przypadku. Powstaje czasem zatem pytanie, jaką formę powinno przyjąć rozwiązanie umowy. Oświadczenie o wypowiedzeniu umowy o pracę powinno mieć formę pisemną. W przypadku, kiedy nie ma możliwości przekazania drugiej stronie takiego pisemnego wypowiedzenia osobiście, możliwym sposobem doręczenia jest wysłanie go pocztą poleconą za potwierdzeniem odbioru. Istnieją także inne formy rozwiązania stosunku pracy, takie jak na przykład ustne lub rozwiązanie za pomocą maila. I ostatnia dosyć istotna rzecz to zwolnienie na poszukiwanie pracy. W okresie wypowiedzenia umowy o pracę dokonanego przez pracodawcę pracownikowi, nie przez pracownika, ale tutaj inicjatywa musi być po stronie pracodawcy, wtedy pracownikowi przysługuje zwolnienie na poszukiwanie pracy z zachowaniem prawa do wynagrodzenia. I mamy tutaj dwa terminy. Jest to albo dwa dni w okresie dwutygodniowego i jednomiesięcznego wy- wypowiedzenia lub trzy dni robocze w okresie trzymiesięcznego wypowiedzenia albo w przypadku skrócenia okresu wypowiedzenia z uwagi na ogłoszenie upadłości lub likwidacji pracodawcy.